Gdy zakładaliśmy Synergy Worldwide, mieliśmy na względzie pewną misję.
You know, in 1999, when we founded Synergy Worldwide, it was all about the mission to leave a legacy.
Chcieliśmy wywierać pozytywny wpływ na tych, którzy nas otaczają.
And I am so proud of this company, whether it's through the products, compensation plan, just rubbing shoulders with people of other ethnicities, race, religious beliefs, we're a family.
Jestem dumny właśnie dlatego, że tworzymy rodzinę. Czy to oferując nasze produkty, czy przez plan wynagradzania, czy po prostu dzięki codziennej pracy z osobami różnych narodowości, ras i religii.
And that's what Synergy is all about.
Na tym polega potęga Synergy.
We have a number of different departments that work on a daily basis to help you, our team members, be successful.
Różne działy naszej firmy każdego dnia pomagają Wam, dystrybutorom, skutecznie prowadzić działalność.
Customer service, we wouldn't be anywhere without it.
Obsługa klienta.
They're really the face that interacts with all of you on a daily basis.
Bez tego działu nic byśmy nie osiągnęli. To z jego pracownikami kontaktujecie się w rutynowych sprawach.
Without customer service, this engine, this company doesn't run.
Są dla tej firmy bardzo ważni.
They do a great job placing orders, processing orders, following up issues, concerns that you may have, giving information.
Zajmują się składaniem i obsługą zamówień, rozwiązywaniem problemów, udzielaniem informacji. Do naszej siedziby można wejść frontowymi drzwiami i obejrzeć produkty, dokonać zakupu lub wybrać odzież Synergy.
We have built this building so you can walk in the front door into a beautiful entry, hang a right into our beautiful corporate center where you can pick up products, shop, pick up Synergy apparel.
Nieco dalej znajduje się piękna sala konferencyjna, z której mogą korzystać nasi dystrybutorzy.
You can then go around the corner into a beautiful presentation room that we offer to our team members to utilize.
Można tu znaleźć zdobyte przez nas wyróżnienia oraz zdjęcia najlepszych pracowników.
It shows all of our recognition in our wall of honor. And it's just amazing the feelings that you get when you bring in
Osoby, które są tu po raz pierwszy, odczuwają silne emocje.
Commissions.
Dział prowizji.
God, who wouldn't want commissions to be their best friend?
Jego pracownicy dbają o wypłacanie waszych prowizji na czas, dbają o prawidłowość obliczeń i terminowość przelewów.
Seriously, these guys pay checks on time. These guys calculate your checks correctly. They do whatever they can to make sure you get your check on time and that you're happy and that you continue to stay motivated in building your Synergy business.
Od nich zależy satysfakcja dystrybutorów z terminowych wpływów i związana z tym motywacja do dalszej pracy na rzecz Synergy.
The third floor here at Synergy is where our marketing team is.
Na trzecim piętrze urzęduje zespół marketingowy.
You'll see that our marketing department, they're engaged.
Nie trudno zauważyć, że robota pali im się w rękach.
Our whiteboards are full of new ideas.
Tablice pełne są nowych pomysłów.
We're always coming up with new strategies and new programs, things that we can do to innovate and be different from other companies in the industry.
Stale wprowadzamy nowe strategie, programy, innowacje. Chcemy wyróżniać się na tle konkurencji.
A big part of marketing here at Synergy is our communications department.
W marketingu istotną rolę odgrywa dział komunikacji.
This is the team that makes sure that our team members know exactly what's going on with Synergy, the latest with our product events, promotions, programs, everything going on worldwide is communicated through this department.
To dzięki niemu dystrybutorzy wiedzą, co nowego dzieje się w Synergy. Dowiadują się o nowych produktach, promocjach i programach. Ten dział przekazuje informacje na temat naszej działalności na całym świecie.
We support over 20 countries from right here in tiny Pleasant Grove, Utah.
Z naszego niedużego biura w Pleasant Grove w stanie Utah obsługujemy ponad 20 krajów.
And nearly 70% of our staff speaks a foreign language.
Prawie 70% naszych pracowników posługuje się jakimś językiem obcym.
For every new marketing program, for every new website, for every promotion, we've had to have IT get involved.
Każdy program marketingowy, każdy nowy serwis internetowy czy promocja wymaga zaangażowania działu informatycznego.
These are programmers and software engineers.
Pracują tam programiści i inżynierowie oprogramowania.
A lot of times it's late nights, it's early mornings, but this dedicated crew makes it happen.
Często muszą przychodzić do pracy późną nocą lub wczesnym rankiem.
An important part of our corporate office and our executive area is our presidential boardroom.
Ważnym miejscem w naszej centrali jest część kierownicza z salą Rady Prezesów.
Whenever we bring in team members worldwide, we meet with them there to collaborate and talk and to plan their business.
Tutaj spotykamy się z dystrybutorami z całego świata i omawiamy strategię ich działalności na rzecz Synergy.
Now, I know when some of you hear the word compliance, you start getting a little but our compliance department does a great job.
Zapewnianie zgodności z przepisami nie jest może wdzięcznym zajęciem, ale nasz dział zgodności radzi sobie z tym doskonale.
Really what they're here to do is just to make sure that people are doing their business fairly, follow and adhering to policies and procedures, and really protecting your business for the long
Jego pracownicy dbają o rzetelność naszej działalności, zgodność z zasadami i procedurami oraz ciągłość w wymiarze długofalowym.
Synergy a lot of fun.
Ważną częścią naszej działalności są zjazdy i wydarzenia Synergy.
And they're an important part of our business.
Mamy pracowników, którzy specjalizują się w organizacji takich wydarzeń i dzięki którym są one zawsze dopięte na ostatni guzik.
Synergy has a great event staff all the details so that every event you have a great time.
Jest jednak ktoś, kto jest bezsprzecznie najważniejszy w naszej firmie.
What's the most important resource we have as a company? The fact of the matter is, it's you, our team members.
To wy, nasi dystrybutorzy.
We take great pride in what we do.
Jesteśmy bardzo dumni z naszej działalności.
We're grateful to be part of this company.
Cieszymy się, że możemy pracować na rzecz tej firmy.
We like what we do.
Lubimy naszą pracę.
We love being involved in this industry, in this business, because we see lives changed.
Wiemy, że pracujemy na rzecz polepszania życia ludzi.
Synergy has the greatest products in the Our product development team worldwide dedicated to people worldwide, researching new products, researching new ingredients, coordinating with our NSP counterparts, and making sure that we have the best targeted products in the industry.
Synergy Worldwide oferuje najlepsze produkty na świecie. Nasz zespół badawczo-rozwojowy opracowuje nowe preparaty, analizuje nowe składniki, koordynuje pracę z odpowiednim działem w NSP i dba o to, aby nasze produkty jak najbardziej pozytywnie wpływały na zdrowie.
As an executive team, we feel like it's very important to always keep our team members in mind.
Na szczeblu kierowniczym zawsze staramy się myśleć przede wszystkim o dystrybutorach. Przy każdej podejmowanej decyzji zastanawiamy się, jak wpłynie ona na waszą działalność.
Whatever decision we make about how we affect your business, we understand that the team members is our number one asset in each one of you.
Wiemy, że właśnie dystrybutorzy są siłą napędową firmy.
I want to personally invite you worldwide
Zapraszam Was do odwiedzenia naszej światowej centrali. Przywieźcie osoby, które z Wami pracują.
and share the dynamic opportunity Synergy has.
Warto, żeby poznały potencjał Synergy.